Tuż pod lasem, oddalony o 20 minut drogi od miasta, stał cichy dworek, oddzielony niegdyś od wielkich dóbr rycerskich, zwany folwarkiem. Właściciel tychże umarł przed kilkunastu laty, a wdowa upodobała sobie folwark i zamieszkała tu na stałe. Uprawa całego obszaru spoczywała w rękach jej przyszłego zięcia, który kupił główne dobra. Pani Bergen była chorowita. Pragnęła spokoju i leśnego powietrza, co pewnie sprawiło, że zamieszkała tu, gdzie to wszystko miała w wybornej dyspozycji. Co ważne, stąd niedaleko miała do dóbr, w których spędzała swe najszczęśliwsze lata, i niedaleko do małego miasta, w którym mieszkało grono jej przyjaciół, tudzież do cmentarza, na którym spoczywał jej mąż. Mieszkała z jedyną córką, którą serdecznie kochała, a która niezadługo miała wyjść za mąż. Drżała wprawdzie matka na myśl o rozstaniu się z nią, lecz mimo to nie odwlekała rozstrzygającej chwili. Tymczasem pani Bergen była sama, ponieważ Jadwiga pojechała do swej młodej szwagierki, którą traktowała jak najserdeczniejszą przyjaciółkę. Jakże osamotnioną czuła się pani Bergen. Oto mały przedsmak tego, co mnie czeka w przyszłości, pomyślała z westchnieniem. Szybko jednakże otrząsnęła się z przykrych myśli i pilnie pracowała nad wyprawą dla swej ukochanej córki. Dlaczego jednakże praca szła jej tak opornie? Nie czuła się zdrową. Odczuwała gorączkę oraz bóle w gardle. No, chyba nie rozchoruje się, mówiła do siebie i nie chcąc się poddać chorobie, ostatecznie jednakże namyśliła się i zamiast zgadywać posłała po lekarza. Ponieważ Zoldin był jeszcze w podróży, więc przybył Alten. Rozpoznał zapalenie gardła połączone z gorączką i zaordynował, co należało. Ponieważ stara panna pielęgnująca chorą wzbudzała w nim jakoś mało zaufania, przysunął sobie cichutko krzesło do łóżka chorej i zamierzał przy niej jakiś czas pozostać. Panie doktorze, na to zezwolić nie mogę. Oj, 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 proszę mi pozwolić, abym chwilę pozostał, rzekł doktor uprzejmie, lecz poważnie. Obecnie i tak nigdzie nie jestem bardzo potrzebny. Tu? Owszem. I ostatecznie Alten pozostał do północy. Dopiero gdy się upewnił, że gorączka się nie wzmaga, wrócił do miasta. Przybywał jednakże później dość często i tak się urządzał, że mógł czas dłuższy przesiadywać u chorej. Jakże miło umiał pocieszać chorą, a jak wesoło gawędził.
Nie dziw przeto, że gdy pani Bergen wyzdrowiała, czuła dla swego lekarza serdeczną wdzięczność. A tak jak ona czuli to wszyscy, których leczył. Gdyby tylko chciał zostać tutaj na stałe. Takie było życzenie ogólne. Na towarzyskie wizyty mało czasu pozostawało młodemu lekarzowi, ale gdy go miał, bywał u Amstrata na zamku, u pani Zoldin, u kapitana Cermana, rzadziej u pani Bergen, ze względu na niemałą odległość. Wszyscy byli mu radzi. Był bowiem pełen życia i werwy, a w rozmowie jego odczuwać się dały głębsze wartości duchowe. Jeden tylko był człowiek, który go nie znosił i który niechętnie go witał, a z przyjemnością żegnał. Był to Hans Adolf Fernow, właściciel dóbr rycerskich Słoszewy, Pusta Dąbrówska i Mszano. Czegoż chce ten człowiek tutaj, rzekł Hans Adolf do Amstrata, u którego zapoznał się z młodym lekarzem. Czego on tu chce? Przecież w mieście jest dosyć lekarzy. Amstrat roześmiał się. Przecież zastępuje Zoldina, który wyjechał. Swoją drogą wspaniały człowiek ten Alten. Wszyscy są nim zachwyceni, nawet ten stary wojak Cerman poszedłby za nim w ogień. Mówię ci. Mówię ci tylko, że w październiku, gdy doktor będzie wyjeżdżał, będzie narzekania i płaczu pełno w mieście i okolicy. A niech płaczą, mruczał pod nosem Hans Adolf i unikał młodego lekarza, jak i gdzie tylko mógł. Lecz i Alten nie czuł sympatii do pana Hansa Adolfa. Nie podobała mu się jego wyniosłość. Poza tym słyszał, jak dumny Hans Adolf był ze swego majątku i że dla tego człowieka pieniądz jest wszystkim. Słyszał, z jaką pogardą spoglądał na tych, co nic nie posiadają. Fernow rzucał co prawda pieniędzmi, gdy chodziło o złagodzenie biedy, dawał jednakże tylko dlatego, aby społeczeństwo o nim mówiło. Alten tego rodzaju ludzi nie znosił. Siedzibę jego jednakże, obok której często przejeżdżał, podziwiał. Dwór pana Fernow stał wspaniale na wzgórzu, otoczony parkiem, który stopniowo schylał się aż do drogi. Szczególnie piękny widok przedstawiał on przy zachodzie słońca, gdy promienie słoneczne odbijały się w szybach okien. Młody lekarz nazywał go Złotym Zamkiem i żałował tylko, że zamek ten zamieszkiwał taki groszorób. Hans Adolf miał dwoje dzieci i to dorosłego, uprzejmego w obejściu syna, który zaręczony był z panią Jadwigą Bergen i córkę, będącą dla niego wszystkiem.
Nie wybrała ona jeszcze do tej pory nikogo, mimo że wzbudzało to ogólną ciekawość, kto też będzie wybranym szczęśliwcem. Hans Adolf miał co do swego przyszłego zięcia ogromne pretensje. Miał to być syn bogatej i poważnej, albo co najmniej cieszącej się dużym znaczeniem rodziny, mieszkającej gdzieś w pobliżu, gdyż nie chciał być zbyt daleko od córki. Miał to być nadto koniecznie rolnik, aby gospodarzył na dobrach, które córce kiedyś pozostawi, a w których ona żyć miała jak księżna pani. Hans Adolf chciał zatem przyszłego swego zięcia wodzić na pasku i gdyby nie to, że córka była nadzwyczaj miła, trudno byłoby konkurentom znaleźć drogę do dworu pana Ferno. Alten wiedział o tym wszystkim, lecz mało dbał o to, ponieważ jego czas pochłaniały wizyty u chorych, a także praca naukowa. Pewnego dnia, zmęczony zajęciami, postanowił odetchnąć nieco i przejść przez las do wielkiego jeziora. Droga nie była zbyt daleka, on chciał widzieć raz jeszcze jezioro, nim Brodnicę na dobre pożegna, bo przecież zbliżał się czas wyjazdu. Doktor Zoldin już powrócił i lada dzień mógł był zrezygnować z jego usług. Jak przyjemne było powietrze leśne, jak piękna była przechadzka pod drzewami. Już widać było srebrną taflę jeziora i oto jeszcze kilka kroków, a ono ukazało się w całej swej okazałości. Alten spostrzegł jednakże, iż nie był sam, bo na jeziorze płynęła łódź. Przy sterze siedział mężczyzna. Wiosła wciągnął do łodzi, a twarz miał zwróconą ku stojącej w środku łodzi białej postaci niewieściej z kwiatami przy pasku stanika. Śpiewała, a jej głos rozlegał się jak rozkołysany dzwonek, płynąc ponad falami jeziora w stronę zasłuchanego lekarza. Gdy serce mi oddasz swe, gdy mamy wspólne marzenia. Zaraz. Znał tę starą piosenkę i piękną jej melodię. Co więcej, znał również i śpiewaczkę. Była to jego nieznajoma, a raczej jego dobra znajoma, której szukał od pamiętnego wieczora lipcowego, gdy wjeżdżał przez starą bramę do Brodnicy. Spokojnie znów zanurzyły się wiosła w wodzie. Cicho popłynęła łódź dalej, pozostawiając poza sobą srebrną smugę, a w środku łodzi stało jeszcze dziewczę, śpiewając słowa piosenki. Powtarzam, co rzekłam z początku. Gdy serce mi odda swe, nie zdradzaj uczucia wątku, bo los zazdrosny tak chce.
Uleciała gdzieś w dali ostatnia nuta piosenki, zniknęła postać biała, lecz Alten stał długo jeszcze na brzegu lasu i marzył, marzył, marzył.